Cześć, ja jestem Dominik i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiejszy odcinek poświęcimy w stu procentach tematowi związanemu z obecną sytuacją F C Barcelony, uwzględniając także ich przeszłość i przede wszystkim przyszłość. Nie jest żadną tajemnicą, że Blaugrana od połowy dwa tysiące dwudziestego roku zaczęła borykać się z poważnym kryzysem na dwóch płaszczyznach. Pierwszą z nich jest ich sytuacja finansowa, natomiast drugą była forma całej drużyny, w której za sterami zasiadł ich były piłkarz Ronald Koeman. Czy F C Barcelona może niebawem wrócić na piłkarski szczyt? Dlaczego Robert Lewandowski tak często jest łączony z przenosinami na Camp Nou? Co musi zrobić Xavi, aby Barca zagrała w przyszłej edycji Ligi Mistrzów? Na te i wiele innych pytań postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym materiale. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem football tysiąc pięćset możecie odebrać pewne tysiąc pięćset złotych. Dlaczego nowa oferta powitalna jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych. Dodatkowo pierwszy zakład jest zupełnie bez ryzyka do stu złotych. W skrócie wygrana lub zwrot. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Tym, którzy już to robią, serdecznie za to dziękuję. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejszy materiał. Warto zacząć od czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, bowiem właśnie ta data świetnie ukazała problemy oraz początek kryzysu Barcy. Dla przypomnienia, tego dnia drużyna Solara została pokonana w ćwierćfinale Ligi Mistrzów aż osiem do dwóch przez niemiecki Bayern Monachium, który tego samego roku wygrał całe rozgrywki UEFA. Już kilka dni po tym blamażu szkoleniowcem Blaugrany został wspomniany Koeman, a głośno było również o chęci odejścia Leo Messiego z Camp Nou ze względu na fatalne wyniki jego drużyny w ostatnich latach europejskich pucharów. Ostatecznie Argentyńczyk został jeszcze na kolejny sezon, co nie pomogło Barcelonie w utrzymaniu dobrej formy w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Pod wodzą Holendra klub rozegrał łącznie sześćdziesiąt siedem spotkań, w których odniósł czterdzieści zwycięstw, jedenaście remisów oraz szesnaście porażek. Można powiedzieć, że statystyki te nie są wcale takie złe i owszem, jednak styl, w jakim Barca często zdobywała trzy punkty, zostawiał wiele do życzenia. Kiedy Koeman był trenerem Katalończyków, ci drugi sezon z rzędu nie zdobyli Mistrzostwa Hiszpanii. Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce w roku dwa tysiące piątym, kiedy to po raz kolejny Duma Katalonii mogła cieszyć się z wygrania ligi w sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym. Również w Lidze Mistrzów zaliczyli spory blamaż, ponieważ Koeman zaprowadził swoją drużynę wyłącznie do etapu jednej ósmej, gdzie następnie zostali wyeliminowani z dalszej gry przez Paris Saint-Germain, które wygrało cały dwumecz pięć do dwóch.
Jedynym sukcesem Barcy w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym okazało się wygranie Pucharu Króla, co też pozwoliło utrzymać się Koemanowi na stanowisku szkoleniowca. Jednak nie to było powodem jego pozostania na Camp Nou. Klub już w tamtym okresie znajdował się w tak dużych problemach finansowych, że nie byli w stanie wypłacić Holendrowi odszkodowania, które wynosiło dwanaście milionów euro. Z nieoficjalnych źródeł długi Barcy mogły sięgać w tamtym czasie około półtora miliarda euro. Pojawia się więc pytanie, skąd tak ogromna kwota? Niemal każdy topowy zespół w Europie posiada pewne długi. Jednak nikt nie spodziewał się pandemii, która skutkowała wstrzymaniem rozgrywek ligowych na trzy miesiące, a po powrocie drużyny musiały grać przy pustych trybunach. W taki też sposób wszystkie kluby, w tym Barca, zostały odcięte od ogromnych pieniędzy, a przecież trzeba było nadal utrzymywać piłkarzy, sztab oraz pracowników. Kolejną rzeczą była również kwestia złego zarządzania budżetem przez były zarząd Bartomeu. Warto dodać, że duża część zawodników Barcy do dziś gra za znacznie mniejsze pieniądze, aniżeli mają zagwarantowane w kontraktach, co pozwoliło klubowi nieco odbudować swój budżet. To z kolei pomogło im, aby w końcu zwolnić Ronalda Koemana, a w jego miejsce postawić na niedoświadczonego Xaviego Hernandeza. Z początku bardzo ryzykowny ruch Laporty okazał się strzałem w dziesiątkę. Hiszpan miał okazję wcześniej prowadzić katarski Al-Sadd, dla którego również grał przed zakończeniem kariery. Trenerem Barcy jest już natomiast od pięciu miesięcy, prowadząc zespół w dwudziestu ośmiu meczach, czego rezultatem jest szesnaście wygranych, osiem remisów i cztery porażki. Początki Xaviego nie należały jednak do łatwych, ponieważ na dziesięć pierwszych spotkań odniósł pięć zwycięstw i dwie porażki. Pod jego wodzą jednak Barcelona wróciła na właściwe tory, czego przyczyną były chociażby dobrze dobrane transfery. czterdziestodwulatek sprowadził jesienią na Camp Nou Daniego Alvesa, natomiast zimą Ferrana Torresa, Adama Traore oraz Aubameyanga. Wszystkie wzmocnienia okazały się bardzo trafne, a szczególnie Aubameyang, którego zakontraktowali definitywnie, nie płacąc za niego Arsenalowi ani centa. Gabończyk w Katalonii wrócił do żywych, czego rezultatem jest osiem goli zdobytych w La Lidze i dwa gole zdobyte w Lidze Europy. A propos wspomnianej Ligi Europy, Barca jest faworytem do wygrania tych rozgrywek i powrotu do Ligi Mistrzów, chociaż i bez tego są na świetnej drodze, by to osiągnąć, jeżeli spojrzymy na tabelę ligową. Piłkarze Xaviego po pierwszym meczu ćwierćfinałowym z Eintrachtem Frankfurt zremisowali jeden do jednego, a już w czwartek zagrają drugi mecz, tym razem na Camp Nou. Barca znajduje się w dość komfortowej sytuacji na dzień dzisiejszy. Zimowe transfery okazały się niedrogie, ale i skuteczne, podobnie jak taktyka Xaviego, który wiedział, jak uporządkować sobie znajdujący się w rozsypce skład. Bardzo dobrą informacją okazało się również podpisanie nowej umowy sponsorskiej z nie byle kim, ponieważ mówimy o Spotify, czyli najpopularniejszej platformie streamingowej w zakresie muzyki. Klub podpisał ze Spotify czteroletnią umowę, na mocy której będą inkasować siedemdziesiąt pięć milionów euro rocznie. Przy obecnych długach to nie są wielkie pieniądze, ale na pewno pomogą Barcelonie w odbudowie ich pozycji na arenie międzynarodowej. Już latem bowiem Xavi planuje kolejne wielkie transfery w ofensywie, a już w marcu media przedstawiły nam ciekawych kandydatów. Dużo mówiło się swojego czasu o Erlingu Haalandzie, ale transfer ten wydaje się mało prawdopodobny. Owszem, kwota wykupu to wyłącznie siedemdziesiąt pięć milionów euro, jednakże jego oczekiwania względem zarobków są wręcz chore.
Mino Raiola, czyli agent Norwega, chce, aby ten inkasował rocznie czterdzieści milionów euro netto. Dla porównania Neymar inkasuje w P S G trzydzieści siedem milionów, natomiast Cristiano Ronaldo w Manchesterze United niespełna trzydzieści milionów. Sam prezes Barsy Juan Laporta przyznał, że klub nie ściągnie żadnego zawodnika, który mógłby zaszkodzić sytuacji w klubie i wydaje się to zupełnie racjonalne i rozsądne myślenie. W ostatnich tygodniach natomiast jest bardzo głośno o transferze Roberta Lewandowskiego na Camp Nou. Wciąż Polak nie przedłużył umowy z Bayernem ze względu na niezgodności w długości jego trwania. Bawarczycy chcą go przedłużyć o rok, natomiast trzydziestotrzylatek chce przynajmniej dwuletniego przedłużenia. Jeśli więc do końca czerwca nie uda się dojść do porozumienia między stronami, to według wielu źródeł Robert Lewandowski latem zostanie sprzedany, ponieważ jego obecna umowa jest ważna wyłącznie do połowy przyszłego roku, a Bayern chciałby zarobić na polskim napastniku. W tym też aspekcie pojawia się pewna szansa dla Barcy. Roman Kołtoń w rozmowie dla Polsatu Sport również poruszył ten temat, przedstawiając swój punkt patrzenia na ewentualny transfer Lewego na Camp Nou.
Bild zamieścił takie zestawienie, co Lewemu pasuje w Monachium i co go zachęci do pozostania, a co mu nie pasuje i jakby zniechęci.
To wymień po jednej rzeczy i z jednego i drugiego pakietu.
No, bardzo liczne, bo tam siedmiu-, ośmiopunktowe były te, te listy. Wymieniono ulubioną kawiarnię Roberta w Monachium. E, najwyższy kontrakt w historii Bundesligi. Mówi się, że Robert dostałby podwyżkę z dwudziestu czterech na dwadzieścia osiem milionów euro rocznie. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, słońce w Hiszpanii na przykład, to też jest jakiś argument i tam też są pewnie fajne kawiarnie.
Ale Barcelona proponuje najwyżej osiem milionów euro netto.
No właśnie, to jest pewien problem. No, no Zahavi na pewno wrzuca do gry, prawda? Okładka wczorajszego katalońskiego sportu nie jest przypadkowa, co nie znaczy, że ten transfer jest bardzo możliwy, prawda? On jest bardzo trudny.
Letni transfer Lewandowskiego natomiast za pośrednictwem Twittera w pewien sposób potwierdza dziennikarz Interii, Sebastian Staszewski. Robert Lewandowski ma porozumienie z Barceloną. Deal ma obejmować trzyletnią umowę. Były też oferty z P S G, City i Liverpoolu. Czy to oznacza transfer latem? Niekoniecznie, ale info wysłane Bayernowi jest jasne. Polak chce zmienić klub. Również T V P Sport potwierdziło, że Robert jest rzekomo dogadany z Blaugraną i już o tym poinformował Bayern Monachium. Ile jest w tym jednak prawdy, ciężko powiedzieć. Jednak nie od dziś nam wiadomo, że Lewandowski marzy o grze w Hiszpanii. W komentarzach napiszcie, jakiego wy jesteście zdania na ten temat. Czy w waszej opinii Robert Lewandowski trafi na Camp Nou i czy F C Barcelona na dobre wraca do formy, jaką prezentowali jeszcze cztery pięć lat temu? Sekcja komentarzy oczywiście należy do was. Jeżeli chcecie spróbować swoich sił w typach bukmacherskich, to zachęcam was do rejestracji u naszego partnera kanału S T S. Partner przygotował dla was naprawdę ciekawą promocję, a wszelkie szczegóły oferty możecie poznać, wchodząc w link, który znajduje się w opisie dzisiejszego filmu. Tym razem to już wszystko ode mnie. Jeżeli dzisiejszy materiał się wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Kliknijcie również opcję dzwoneczka, który pozwoli wam spersonalizować wasze powiadomienia. Proszę was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych piłkarskich materiałach. Na razie!